Jak wyglądają święta Bożego Narodzenia we Francji? No, nie jest żadną tajemnicą, że Francuzi nie są narodem zbyt pobożnym i niekoniecznie chętnie odliczają dni Adwentu. To mimo tego wszystkiego w Alzacji bardzo popularną ozdobą są wianki z czterema świecami. To jest tak zwana korona adwentowa. W wielu domach nie może zabraknąć także specjalnych kalendarzy. Oczywiście nie tylko tych, gdzie podczas odliczania dni mamy czekoladki, ale też coraz większym takim zainteresowaniem cieszą się własnoręcznie przygotowane kalendarze, w których znajdują się małe upominki. Ten cały okres przygotowania się do Świąt Bożego Narodzenia, tutaj mamy też Mikołajki, to żeby było ciekawie, jeśli chodzi o Mikołajki, to raczej mi się wydaje, że <laughs> święty Mikołaj na Mikołajki to raczej do Francji nie zagląda, tylko bardziej je omija. No, jedynie ten zwyczaj pojawia się bardziej, jeżeli chodzi o właśnie kwestię Alzacji. No ale wraz z pierwszym dniem Adwentu, a czasem nawet i wcześniej, zostają oczywiście otwarte rozmaite jarmarki świąteczne. Te najpiękniejsze znajdują się oczywiście w Alzacji, a najsłynniejszym i najstarszym we Francji jest taki bożonarodzeniowy jarmark w Strasburgu. Nazwa w dialekcie alzackim tego jarmarku oznacza jarmark Dzieciątka Jezus. To, co przebija przez te jarmarki, to przede wszystkim zapach pierników i zapach grzańca. To jest taka ciekawostka, która przypomina troszeczkę właśnie w Alzacji, we Francji ten okres przygotowywania do Świąt Bożego Narodzenia. We Francji choinki tak naprawdę ubiera się już z początkiem grudnia. Bardzo popularne są oczywiście dekoracje domów i niestety zaraz po Bożym Narodzeniu te choinki biorą i znikają sprzed domów. No ale przejdźmy troszkę też do kwestii związanych z kulinariami. To jak to wygląda na dobrą sprawę właśnie w Szwajcarii. Żeby było ciekawie, tutaj spożywa się czasami ostrygi, małże, świętego Jakuba, wędzonego łososia. No i żeby było ciekawiej, to te potrawy <laughs> spożywa się z kawałkami piernika. Tradycyjnym daniem głównym jest oczywiście indyk, najczęściej nadziewany kasztanami, oraz kapłon, czyli wykastrowany młody Kogut to też jest ten właśnie moment w roku, kiedy niektórzy Francuzi skuszą się na ślimaki i na żabie udka, które wbrew pozorom wcale nie są we Francji popularne, jak to ogólnie się mówi. Jeśli chodzi o desery, to oczywiście tutaj popularny jest bûche de Noël. To jest tradycyjne ciasto w kształcie takiego, z taką polewą w kształcie takiego klocka. Podobno ta nazwa wzięła się od zwyczaju palenia w kominkach wielkim polanem drewna w pierwszy dzień świąt. Dzięki temu można było spokojnie spędzić czas w rodzinie. Żeby było ciekawiej, w Polsce przyjęło się, że jest 12 potraw, natomiast między innymi w Prowansji przykładowo jest 13 deserów. I to jest też coś ciekawe. No, tradycyjnym trunkiem towarzyszącym degustacji tych 13 deserów jest vin cuit, jeśli chodzi o Francję. Czy tam akurat święta Bożego Narodzenia są dniem wolnym, czy nie są wolnym, no to jest kwestia, że dla niektórych są, dla niektórych nie są. No ale inną ciekawostką jest to, że o ile we Francji w niedzielę większość sklepów jest zamknięta, to niedziele Adwentu są zawsze niedzielami handlowymi, nawet jeżeli ta niedziela przypadałaby w Wigilię.